Daj flash, daj flash, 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 Abis. Kurwa! Szybciej to! Rozjebałem myszkę, gratuluję ci. No i rozjebałem myszkę.
Brawo.
Zajebiście. Myszka nie działa jak coś.
Ja pierdolę.
Ja jestem, kurwa, mam reakcję, kurwa, starego kurwa szmaciarza jebanego w pysk. A, bejtuj siłę. Od C T, od C T wszyscy. Bejtuj, bejtuj.
Dawać.
O! Piknij teraz.
Blisko.
Tak, C T.
Kurwa!
C T. Gdzie jest kurwa trzeci ziom?
Kops leży. A, dobra, sam jestem. Ma czas, kurwa.
Ale siuchy odjebał. Źle bejtowałeś, źle bejtowałeś.
Kurwa, skurczu ręki dostałeś, stary.
Ale co ty się teraz odzywasz? Nie ty agenturę zakręciłeś dzisiaj?
No ja.
Ej, ty mylisz dalej,
A, to Ewrzyn, kurwa. Dobra, ej, mi się pojebało w głowie. Dobra, bo ty gadasz, jakby cię chłopie, nie wiem, w dupę wyjęli. Jak ten Michcik tak samo gada.
Zamknij mordę, śmieciu.
O, jaka motywacja w głosie.
Grasz galę?
O drugiej mnie wypuszczają za krat.
Nie da mogli wyjść.
Dzisiaj dostajesz rumban?
Mhm.
Dwóch pod konem.
Pałac. Mama powiedziała mi, nie ufaj widzom, posłuchaj, mama chce dobrze.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane.
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Nie no, dobra. Trzeba wygrać tutaj, chłopaki.
Dawid, ty osiadasz na laurach, zajebać trzynaście fragów i już.
Fokus. Nie, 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 nie.
To bondzik będzie.
Spokojnie. Uwaga, gale.
Ale jeszcze raczej nie.
Weszłem na do okna.
Dawaj.
Nie ma rampy, pałac tylko może być.
Patrzę pałac, patrzę pałac.
Top mid leży. Top mid mida. Jeszcze jeden.
Jeszcze mid.
Ja cofnę mida.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Matce dałeś.
Dwóch.
Dziękuję pałac.
Nie musicie.
Ja jeszcze lecieć, jak coś.
Ej, okno, okno!
To daj zaraz.
No dobra.
Zachodzę.
Kiedyś był w oknie, kiedyś był w oknie.
Paczki.
Paczki okno, paczki okno.
Leży.
Okno.
Fleszuję okno.
Możemy się A W P wszędzie, może być. A W P okno, leciał. Rozbijam sęcze.
Ja mam.
Top mid jeden.
Nie wybiegło nic.
Fleszuję ci do prawej.
Dojeżdżam gala.
Pochedzie top mid. Nie idę go.
Paka. Dwóch. Jeszcze jeden rampa.
Nie sprawdzam undera.
Mam głęboko dżunglę.
Wybijam na schody.
Wyszedł Tetris.
Tetris.
Pałac jeden. Pałac śpi.
Tetris, Tetris.
I Tetris z paką.
Po skanie, po skanie.
Nice. Tak, Siuchy widzowie powiedział, że powie box stop na dwadzieścia killi jak zrobię w dwóch meczach, więc jeszcze mam brakuje cztery.
W dwóch meczach, co ty gadasz, stary?
Jak w dwóch meczach.
Box stop type sheet shoutout dla dzinold Kuni od P Bandura. Dzięki bardzo Zwyrol.
Palili mi galę. Kurwa. Dawaj.
Pałac.
Kon, kon bieg, kon bieg. Kon bieg.
Kon, kon.
O kurwa, jeszcze pałac.
Paląca człowiek. Paląca obity. I pod schodami.
Jak ja strzelam, kurwa, jakbym jakąś kurwa zacił.
Miałeś propozycję z Face?
Pomidor.
Siuchy. Okej, czyli miał widzowie. Rampa coś chyba.
Top idzie.
Ale się wysypali z najdów, kurwa.
A nie wyszło nic.
Jeszcze jeden mid.
Nie wiem, czy pałac jeszcze nie słyszałem.
Ja rotuję.
Dwóch mid.
Idę do gali.
Kon mogą mieć uwagę.
Dali smoka mi na galę. Ja idę under. B, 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 B.
Ja dobra, ja dobra.
Trzeciego nie ma?
Nie wiadomo. Gala.
Gala.
Nice. Czy Siuchy coś grał w C S, bo średnio mu idzie? <laughs> To jest młody chłopak widzowie.
Nie wiem, se smoka okno znowu.
Smoke jakieś A. Smoke jakieś A.
Ale
Daj flash, daj flash, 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 Abis. Kurwa! Szybciej to!
Mam smoka w konia.
Rozjebałem myszkę, gratuluję ci.
Ławka.
Fajnie, nie.
Default na górze, kurwa.
Kurwa. O kurwa.
To fleszek szybciej się przydał.
No szybciej, niepotrzebnie ten pałac coś dawałeś.
Spoko, fajnie się gada.
Niepotrzebnie dawałeś ten pałac, ty... A ja byłem zmutowany? Nie byłem.
Teraz byłeś, teraz byłeś.
No i rozjebałem myszkę.
Brawo.
Brawo.
Zajebiście. Myszka nie działa jak coś.
Ja pierdolę.
O dobra, działa.
Mam zakon.
Mam zakon.
Mam przejebane ginę. Flash mid jakiś?
Daję.
Nie
Mam.
Poszedł.
Dałem. A B chyba zajmują.
Na underem był jeden.
Mogą.
B już zajęta.
Dziwna sprawa.
Ciekawe.
Gala za klockiem.
Krótko. Edward.
Boost, boost.
Ej, mid, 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 mid was będzie zachodził. Mid zakręt.
Łapiesz go?
Tak, łapię galę.
Leży.
Mid zakręt idzie.
I smokowo kuchnię teraz.
Pikuję go.
No nie.
Fleszuję pod B S.
Ławka, ławka, ławka.
Mama Dawida R Z.
Za B S-em, za B S-em, pusty, pusty, pusty.
Czasu nie macie, dawaj, dawaj.
Do mnie ze szkoły i mówią, że nie
Jest.
Bomba ktoś, bomba ktoś, bomba ktoś, bomba ktoś.
Nie ma, nie ma, nie ma defa.
Kurwa, że ty miałeś biec do niego, muszę ci pomagać.
Dobra, weź mi da.
Tu znajdę kon, tu znajdę kon.
Kurwa, zbugowało mnie, lewo skoczyłem.
Nie ma nic pod rampą.
Konem jeden.
Pod konektem.
Pali się gdzieś.
Dwóch, dwóch kon.
Biegają kon chyba.
Jak C B.
Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch. Jeszcze jeden.
Wchodzą kon?
O tak.
Pałac mógł wyjść.
Pałac, no.
Nie wiadomo drugi.
Dobra, na luzie.
Napierdam do kona.
Ja w konie.
Uwaga, dwóch pałac, ty.
Default.
C T, C T, C T i default.
C T i side. Tak, C T i default. C T ostatni.
Default Rops.
Ale za ticket.
O tak.
M V P rundy, widzowie, patrzcie. Dobra, dajcie mi pakę.
A, macie smoka.
Miści kupuje smoka, dwa flesze.
Masz flesze, pikuję mi da.
Dajesz, dajesz chłopie yy, okno, wyjeżdżacie B.
Eee, eee,
Daję.
Wyjeżdżacie B, a ja wam kładę pakę na palących na shorta.
eee.
Dobra, biegnijmy tu, kurwa.
Jeszcze kon.
E, czemu?
Ławka, ławka pojedzie, ławka pojedzie.
<clears throat> Kuchnia jeszcze.
One H P, one H P bench.
Odpuśćcie już walkę. Odpuść, odpuść walkę już.
A, kurwa.
Odpuść walkę już.
O, flash.
C T.
I po... Jeden będą, Andrzej jedzie.
I kuchnia. C T kuchnia.
Pięć kur.
Pod B poszedł.
Pod oknem. Kona wieża.
Po ryju. C T jeszcze.
Kon jeden. Może ci wolić schody.
Broi.
Broi, broi jeden.
Defuję jeden.
Bez chyba. I puść, puść pakę. Nie broni.
Wac, ja pierdolę. Broi, broi. Ja pierdolę, co ja oddałem. Meine fault, meine fault.
Kurwa, bez koła mi podbijał celownik śmietnik.
Nie jesteś już było.
Forsik, co?
Nie jesteś już moim duo.
Dobra, force i B, B pop, B pop.
Mm, czemu?
Pod B, pod B, pod B.
Ja mogę okno dać, jak ktoś mi da. Dasz smoka ktoś? Dam okno.
Ja dam.
Ja ci dam.
Ktoś musi dwa fleszyki dać. Ja rzucę jeszcze jednego,
Dam jednego.
Ja też
ja dam.
Mogę dać komuś do łapy.
mam jednego. To masz. Wyrzuciłem ci, daj mu dwa.
Aha, bo my B jedziemy, sorry, bo się zajebałem gównem.
Popik, popik, nie jedziemy.
Ready, chłopaki?
Ja mogę flashować.
trzy, dwa, jeden, flash.
Flashuję dwa. Bum.
Nie jest rozbite nawet.
Gala, gala wraca, gala wraca.
Gala. Ja pakę.
Dwóch gala, dwóch gala, ty.
Gala do cegłą.
Oni są rozjebani.
Obici.
Jeden kuchnia.
Jeszcze jeden gala zero.
Gala. Ej, wyskoczył za B S chyba.
Nie, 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 nie.
Nie, nie. Gala i uważaj domek zaraz plecy.
Jeden kuchnia rotuje do...
Masz smoka, poniosłeś.
Nie wiem.
Ja zawijam z gali zaraz. Jednego, ale jest drugi jeszcze.
Ja jestem, kurwa, mam reakcję, kurwa, starego, kurwa, szmaciarza jebanego w pysk.
Ten z gali powinien być obity z pięćdziesiąt.
Zamiast piknąć, kurwa, to stoi jak ta szmata obsrana. Dawać, wygrajmy, panowie, bo to tak nie może wyglądać, kurwa, jesteśmy teamem. Ja pierdolę.
Strasznie mocno oddychasz ty.
Ja?
Ty śmieję się.
Krzywą przegrodę nosową.
Bo ja mam krzywą przegrodę nosową, typie.
Witam się lewą, prawą stroną.
No.
A to masz krzywy nos?
Krzywą przegrodę, typie.
Nie no, ale pytanie się, czy przez to masz krzywy nos.
Nie, prosty.
Ja nie
Dwa maliki w rampę.
On może być.
Rampa wjechali po flashu, nie macie kona.
Jeden ladder. Ladder nie ma. Elektryk jeden.
Auto, auto jeszcze.
Default leży.
Nice.
Nice.
B macie open raczej. Dwóch grało rampę.
Za mnie napierdala jeden. Kuchnia?
B czyste, B czyste, przeżyj.
Za besą, za besą, za pustą.
Cio. Jeszcze jeden A.
Simple, simple, simple.
Simple, simple.
Śmietnik, śmietnik.
Mam zero H P, nie piknę go.
Sorry.
Dwóch kuchnia.
Kuchnia.
Czekajcie.
Patrzę cross, do prawej nie skoczyło.
Czekam.
Strzelcie.
Dwóch.
Kurwa, dwóch.
Dawaj, dawaj.
A tu shift jest palony.
Matrix może być.
Ale kurwa go wyczekałem.
No.
Jeszcze Francuzi się wyjechał.
No specjalnie, żebyś zabił na sto procent.
No i za to cię, chłopaku, szanuję i ty masz potencjał.
Daj kocha.
Nie, Francuzik to jest akurat, widzowie, fajny gość.
Nie, weź ty.
Zawsze mi towarzyszył na szalonych czasach i lubi glutony.
<laughs> Ej.
Daj ty, bo ty masz szybszy.
<laughs> O kurwa.
Glutony ulubiona gierka.
Zobaczymy, czy siądzie, nie? O, nie siadł.
Ja dałem chyba.
Nie, nie. Nie w blok, kurwa, uważaj.
<laughs>
On tak, a i nie siadło.
Kurwa, no zmienili te jump throwy, nie jump throwy.
Nie spalili rampę.
Gale, no.
Ej, masz flesza do kona?
Nie mam. Smokuję galę.
Default leży pod drewnem.
Podbieg gale na pełnej.
Tu inny, tu inny zawsze gra. Jeszcze jeden raczej gdzieś. Ale pod drewnem.
Ja trzymam.
Nie pali się.
Może default albo coś.
Dwóch gala, dwóch gala, Awis. Jeszcze jeden. Dwóch gala, dwóch gala.
Dwóch, dwóch, dwa, dwóch, dwa.
Rampę nie ma?
<clears throat> Wybiegł mi na B S.
Ma czysto.
Znaczy trzech.
Lecz nie wiem.
Mogę plecy jedno.
Uwaga.
Oj, kurwa.
Bombuszka default.
Patrz to.
Jeszcze w kuchni.
Kurwa, się czuję, jakbym nie grał w grę.
Jeszcze jakbym, kurwa, nie wiem. Pod tlenem jakby ktoś leżał.
Tejmo w laderze jest.
<laughs> Japa. Leży z B.
E, leży ladder.
Explode.
Dawaj po angielsku jakiegoś kolika.
Bipop.
<laughs>
Aha, no dobra, ja pierdolę. Myślałem, że powiesz tak, jak oglądaliśmy z widzami, jak oglądaliśmy z widzami twoją H L T V hopie
Możemy zrobić rundę po angielsku.
Kurwa, się bloczycie.
tego,
No co wy odpierdalacie, gówna?
O kurwo, łysa.
tak gadałeś, when I can afford. Yeah, I moved to Ireland a few years ago when I was six.
Let's go, let's go. Flash, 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 flash.
Flash once. Flash twice.
Pod oknami, pod oknami, pod oknami.
Stack.
I na B.
Boost, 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 boost!
Under window, under window.
Uważaj.
Tak tutaj jest, boost, boost, na ninja.
Pali się, kurwa, kurwa syn.
Leżę.
Ej, za B S-em jeszcze ramka.
Leży, leży. Down, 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 down. Rzeźnik down.
Okay, boys, we smoke top mid, uh, window, and
Round ta ta ta.
To jak B byli, nie? Jak coś, kurwa, chłopaki.
let's go B-pop again.
Tu masz Dawid, jakbyśmy.
Co jest, kurwa?
Let's smoke top mid, window, and let's go B-pop again.
Translate.
Okay, can you take time out because I have low kurwa high ping? Oh, thank you. Now it's going down. Doesn't matter, doesn't matter. Go, go, go.
Dałeś okno? No dam okno.
Then top mid.
Everything is okay. I go under.
No, B-pop, B-pop.
B-pop? Okay, I flash.
B-pop, fire.
Just, just fake, just fake, just fake, just fake. No one under.
I'm ready, I'm ready
You
I didn't see.
to flash.
ready, guys?
Yeah, ready.
Three, two, one, go.
One short, yeah.
No, pięciu B będzie.
Flash once. Two flash.
Let's go.
Gala wraca.
Okay.
Gala blisko już.
Edward, Edward.
Gala is moving back.
Edward.
Uh, uh, forest, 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 forest.
No.
Forest!
Do łyzia, do łyzia, do łyzia, prawo, prawo.
Motherfucker, kurwa, get the fuck out, kurwa.
Reloaduję do prawej, do prawej.
Kurwa, łysa szybko.
Man, you need to move. Don't stay in this fucking apartment. You motherfucking piece of shit from Poland.
Ja już chciałem smoka okno, jeszcze kurwa trzeci wyszedłem, nie?
Fucking Avis bot.
Aha, dobra.
Łysy bejterze, dawaj kałacha.
Boosting elo, fucking, fucking Avis.
Kałacha łysy. I
Can you repeat?
Dobra.
bejty portret.
Only English, only English.
You have kałach on your plecy.
Okay, I will, I will go palace.
You have Kałach, you have Kałach.
<clears throat> Na literce.
Gdzie?
No na gali na tym. Gdzieś
Jakiej kurwa literce?
Nie wierzę.
Down from A.
Con.
One is close ramp.
Konie dzisiaj. Kuchnia jeden rotuje. Okno, leży. Kon i gala. Co się kurwa dzieje?
One wood, one wood.
Sorry, I have krzywa przygroda.
<laughs>
Próbuję w kona wejść, ale...
Yeah, I waved if they trying to move. One is something like wood or underwood on default. He can also go palace.
Tete.
I'm only underwood.
Jungle clear.
I didn't see city. He needs to be in, in apps.
Props!
Firebox, firebox.
Ah, sandwich.
Oh shit.
She, man.
Fucking kanapka.
Okay, let's go, Michael Jordan.
Siuchy trzy kile więcej go kręci. Kumacie? Wielki prosik. No ale wydaje mi się, że drastycznie mi tu average podskoczy po tych dwóch meczach. Jak, jak dwa,
Drastycznie strasznie.
Drastycznie, no.
dwa razy trzy nachę zakręciłem już. To już jest progres akurat. Ale widzicie, bo to trzeba codziennie grać, codziennie grać, codziennie grać.
Jest za klockiem, za klockiem na gali.
Ticket, ticket.
Gala do prawej. Klocek teraz.
<clears throat> My w oknie jesteśmy.
C T.
Może pikować galę.
Na drewnie, na drewnie, na drewnie.
Gala może pikować.
I spalić.
Na drewnie w logu.
Hey, mister Dzinold, we need help.
Wait.
Leży ja.
Ladder down.
Maybe I go from...
C T, C T, C T jeden.
Puść tego shifta na top midzie, kurwa.
Shut the fuck up.
Pikuję. Leży.
Short, short.
Gala, gala, gala.
Ej, Tetris, Tetris, kurwa, Tetris.
Tetris gala.
Ej, Bald Beat, kurwa, move.
Whoa, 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 Brad Pitt.
Na spokojnie.
Zacznij biec do B, czyste masz.
Be clear. You can go.
I know, I know, I know, I know.
You need to plant.
O kurwa.
Nice try, nice try.
Kurwa jebana szata jakaś ruda dzika, kurwa, z pornosa. osiemdziesiąt w jednym. No to X D lol. Short.
Daję cofnę. Flashuję za kloca.
Nie wiem, czy rampy nie wyjdzie, ale chyba nie. Na smoka w pałacu.
Wejdę do dżungli może.
Wchodzę w pałac bliżej.
Kuchnia jest. Oni trzymają, bo mnie słyszeli.
Ja tupnąłem w pałacu.
Pod drewnem.
Pod drewnem, palę go.
Pod drewnem. I C T. Leży.
Leży pod drewnem. Chcesz C T też?
Idę z rampy. <clears throat> Nie mam, ja idę z rampy.
C
C T jeden biegnie.
Dwóch C T.
T poszedł, ta C T.
Hojność.
To we mnie w raczej celowana.
Tetris, nie?
Jeszcze jeden raczej C T.
Czemu raczej we mnie celowana?
Ta, ticket, ticket, ticket.
Te, ticket był, mógł do prawej przejść.
Pikuję go teraz. Pikuję.
Leży dżungla.
Kładę na tapczanie.
Nie widzę, ticket może być.
Jeden C T. Do prawej.
Prawo C T jest.
Może być ticket.
Wyszedł.
Ticket też. Macie pakę na środku B S-a.
Dwóch czy jeden?
Ticket.
Connect.
Jestem kurwa
Nice try.
Jaj, jaj.
gejem, no ja p***ole, no.
Nice try, kurwa. Nie jest dano wygrać. Znowu ten Mirage zajebany.
czternaście trzynaście.